Widać czy nie widać? Dajcie mi znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Czy mamy tu już kogoś, czy mnie widać, czy mnie słychać. No cześć, Rafał. Widać mnie, czy jestem naświetlona? Widać i słychać. Cześć Małgosia, cześć Rafał. Witam, witam. Dzięki bardzo za łapki w górę. Super. No, dawno mnie nie było tutaj z live'em takim na żywo, więc pomyślałam sobie, że do Was wpadnę i coś nagram przy tej... O, może tu lepsze światło, tak? I coś nagram przy tej, przy tym piątku. Um, ale może podświetlone. A teraz nie lepiej z tego kąta? Dajcie znać. No i w ogóle, czy dobrze słychać? Słychać, miło Cię widzieć, pozdrawiam. Okej. Moi drodzy, więc przy tym piątku chciałam do Was przyjść i opowiedzieć, ponieważ było pytanie, jeżeli chodzi o macierzyński. Ja zrobiłam na moim kanale około dwa filmy, tak jakoś dwa czy trzy lata temu na ten temat. Z każdego kąta dobrze. Okej, super, dzięki. Zrobiłam vlog na ten temat i opowiedziałam Wam dokładnie wszystko na moim przykładzie, więc również chciałam odpowiedzieć na pytanie jednej z widzki i użyć tego dzisiaj Q and A do odpowiadania na pytania. Ale jak spojrzałam na ten temat macierzyński, to myślę, że ten macierzyński zajmie nam e, praktycznie cały czas. E, ja nigdy nie chcę robić live'ów dłuższych niż dwadzieścia pięć trzydzieści minut, e, więc pomyślałam sobie, że po prostu zajmiemy się tylko i wyłącznie tym tematem, no bo od kiedy urodziłam Pawełka minęło już pięć lat, no i może rzeczywiście się niektóre rzeczy zmieniły. Więc spojrzałam w te wszystkie regulacje, jeżeli chodzi tutaj o, o Stany i zaraz Wam powiem na ten temat, jak to wszystko tutaj wygląda. Ale zanim to zrobię, to jeszcze zobaczę, co piszecie, bo piszecie.
Danusia, wida, e, witam. Mm, Dorota, e, Barbara, Maria, Beata. Dobra, super. Podajcie dalej, tam macie taką strzałeczkę, możecie się podzielić tym live'em, może ktoś inny skorzysta. Nie wiem, czy to można od razu zrobić, czy dopiero po live'ie. W każdym razie zaczynamy. A y, pytania na ten temat bądź, bądź inne to jeszcze możecie mi zadać, jak skończę mówić, no albo piszcie w trakcie, to też y, zerknę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o macierzyński w U S A, na dzień dzisiejszy, mm, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, y, listopad, y, wygląda to tak. W Illinois, Illinois jest jednym z trzech stanów, gdzie w marcu tego roku gubernator Pritzker, e, zarządził, pod-, podpisał ustawę, gdzie pracodawca, który zatrudnia powyżej pięćdziesięciu pracowników, musi płacić za urlop macierzyński. Ja się starałam dokopać dokładnie, o co tam chodzi, bo jest napisane czterdzieści godzin. E, na czterdzieści godzin to jest jeden tydzień tylko płatny, tak? E, więc nie wiem, czy to chodzi o, o całe macierzyńskie, czy tylko jeden tydzień. W każdym razie to jest jeden, to jest trzeci z pięćdziesięciu stanów, em, w Stanach, gdzie takie prawo weszło. E, Na mojej miniaturce, którą dzisiaj tutaj zrobiłam, zobaczycie, że ta większa część kraju narysowana oznacza, że po dwunastu tygodniach mamy tutaj coś takiego jak F M L A, czyli Fam-, e, Family Leave of Absence. I używa się to, e, albo właśnie w postaci macierzyńskiego, albo do adopcji dzieci, albo do, e, rodziny zastępczej. Jeżeli bierzecie kogoś do rodziny zastępczej, to też Wam to przysługuje. F M L A ogólnie ma takie pojęcie bardzo rozszerzone, bo, e, również możecie to użyć w przypadku własnej choroby, bo to jest po prostu zwolnienie do dwunastu tygodni, czyli tak około trzy miesiące, e, do dwunastu tygodni z pracy właśnie z powodów, e, rodzinnych. Może to być opieka, <clears throat> oczywiście musi to być udokumentowane, e, może to być opieka nad osobą starszą, może to być, e, e, uszczerbek na własnym zdrowiu, gdzie musicie wziąć trzy miesiące do trzech miesięcy wolnego. Ale my dzisiaj tutaj będziemy omawiać, e, macierzyńskie, więc pojęcie macierzyńskiego jako tako no nie istnieje, w sensie, y, teraz właśnie zostało to wprowadzone, że może, y, że powinno się płacić pracownikowi za czterdzieści godzin, <laughs> czyli za tydzień. Jesteśmy jednym, Illinois jest jednym z trzech stanów w całych pięćdziesięciu stanach, gdzie to obowiązuje. Reszta ma nadal tak, jak było dotychczas, czyli jeżeli pracodawca zatrudnia powyżej pięćdziesięciu osób, musi Wam dać maksymalnie dwanaście tygodni wolnego, które są niepłatne. Nie ma czegoś takiego jak becikowe, jak rok e, e, zwolnienia z pracy. E, jeżeli coś z tych tygodni użyjecie przed, e, przed e, e, urodzeniem dziecka, to z tego Wam jakby się tak odejmuje. To by tłumaczyło, dlaczego na przykład z pierwszym dzieckiem e, e, ja miałam tylko bodajże sześć tygodni, z drugim osiem, a z Pawełkiem miałam tygodni szesnaście, ponieważ mój pracodawca, e, wychodziło na to, że mam dwanaście tych e, tygodni, plus mój pracodawca dokładał e, cztery. E, zależy to od pracodawcy, zależy to od stanu, dlatego tak umownie w całych Stanach przysługuje Wam do dwunastu tygodni um, macierzyńskiego niepłatnego. Jakbyście mieli jakieś pytania na ten temat, to teraz piszcie. To jest temat bardzo złożony, <laughs> bo praktycznie z każdym dzieckiem pracowałam do końca. Dawidek był najlepszym przykładem, najstarszy. On się urodził trzeciego stycznia, ja drugiego poszłam do pracy zaraz po nowym roku, no i zawiozłam się do szpitala, ponieważ miałam e, skurcze. No więc e, tak to tutaj e, wyglądało. E, ciąża to nie choroba, wszyscy pracują do ostatniego dnia, jak mogą. Wiadomo, zdarzają się przypadki, że ktoś nie może, no i wtedy właśnie jest taka sytuacja, że z tych dwunastu tygodni bierzecie sobie, um, um, odciąga Wam się to, tak? Ale summa summarum zależy to od pracodawcy, czy Wam zapłaci, czy nie. Jeszcze raz powtarzam dla tych, którzy doszli, a nie słyszeli, że w tym roku, dopiero w marcu, e, gubernator Pritzker zarządził, że to powinno być płatne, ale to nie jest płatne we wszystkich stanach, tylko jest płatne u nas. Nasz stan jest jednym z trzech w całych Stanach, gdzie on zarządził, że powinno być za czterdzieści godzin płatnych, czyli no za czterdzieści godzin płatnych, czyli ja to rozumiem, że to jest tylko tydzień z dwunastu tygodni e, macie płatny. Mm, co jeszcze na ten temat? Zerknę tutaj, czy coś piszecie, bo widzę, że, że piszecie. Gdzie Pawełek? Pawełek w szkole. Pawełek w szkole. E, dziękuję, Kristina, Isa.
Wiecie co, ja nie wiem, co z tym Mateuszem, on mi po, po, pisze prywatnie również, ja nie wiem, czy to jest jakiś bot, czy nie, ale pisze mi ciągle taki sam mm, teksty. Więc Mateusz, e, ja widzę, że ty to piszesz, także dziękuję, że ty to piszesz, ale może napiszesz inne <laughs> zdanie też. Um, trzecia, <laughs> cześć Halina, D J, witam. Żegnam, bo o tym Kasia już na vlogu kiedyś omawiała. Buziaki, pa. No pa. No właśnie zmieniło się troszeczkę, jeżeli chodzi o macierzyński i wiadomo, ludzi dochodzi, więc nie każdy we vlogach sprzed dwóch lat buszuje, gdzie to, o, jakie są teraz prawa, prawda? Dziękuję bardzo, Elżbieta. Czekajcie. Dobra, e, więc teraz tak. E, co jeszcze na ten temat? E, zależy to od pracodawcy, czy to jest płatne, czy to jest niepłatne. Wiem, że jak zrobiłam tego, to wideo jakieś dwa, trzy lata temu, to zaczęły się ode mnie, zaczęły się odzywać, słuchajcie, kobitki, które tutaj rodziły dzieci, mówić, że to nieprawda. No słuchajcie, każdy stan jest inny, każdy pracodawca jest inny. Więc jednemu się trafi, że dostanie dwanaście tygodni płatne. Jednemu się trafi, bo to zależy od pracodawcy. Jednemu się trafi, że dostanie na przykład dwanaście tygodni niepłatne. Inny pracodawca na przykład pokrywa połowę tego macierzyńs-, macierzyńskiego. Co jeszcze? Znam przypadki, nawet Jessica, którą oglądacie, znaczy oglądaliście, bo ona teraz nie nagrywa, ona miała taką sytuację, że właśnie niedawno urodziła synka. Ona nie miała macierzyńskiego z pracy, ona po prostu sama sobie tak jakby to wzięła, gdyż praca, gdzie ona pracuje, zatrudnia poniżej pięćdziesięciu osób, więc teoretycznie nie przysługiwało jej nawet dwanaście tygodni. No co się wtedy dzieje? No często się dzieje tak, że no po prostu pracodawca nie musi na was e, płacić, e, znaczy płacić, czekać, sorry. Pracodawca nie musi na was czekać, bo właśnie co się dzieje po tych dwunastu tygodniach? Na tej ikonce, którą właśnie pokazuję na, na miniaturce, jest pokazane, że po dwunastu tygodniach, jeżeli byście musieli z jakichś przyczyn zostać w domu dużo dłużej, no to pracodawca nie ma obowiązku, nawet ten, który zatrudnia powyżej pięćdziesięciu osób w swoim zakładzie, bądź też biurze, bądź też banku, czy gdziekolwiek, gdzie pracujecie, czy w szpitalu, nie ma on obowiązku wziąć was z powrotem. Trzeba się pojawić do dwunastu tygodni. No więc są to takie prawa, które gdy ja patrzę na prawo polskie i jak ludzie narzekają, to mi się po prostu włosy na głowie stają, bo, bo wydaje mi się, że naprawdę prawo jeżeli chodzi o macierzyństwo w Polsce, no jest bardzo luźne. Praktycznie dużo osób, rzadko można policzyć, wiecie, na, na palcach jednej ręki, kto pracuje do końca. To już chyba z pasji, bo jeżeli można i dostaje się sto procent jakiegoś tam wygna-, wynagrodzenia, no to, no to w tym momencie no, raczej nadużywa się tego, czy ktoś się dobrze czuje w, w ciąży, czy mniej się czuje dobrze w ciąży, po prostu się nie chodzi do pracy, tak? I ma się za to płacone. No tutaj tak niestety nie jest, ale przynajmniej uczy to, wydaje mi się, ja tutaj trzy ciąże przeszłam, więc mogę na ten temat się wypowiadać w tym stanie. Są przypadki, no, że, że ludzie dostają jakąś zapomogę. Ja zawsze mówię osoby biedne bądź biedne udające, zostają jako, dostają jakąś zapomogę, nie pracują, no i w związku z tym, e, mogą, e, tam otrzymywać jakieś benefity, ich pobyt w szpitalu jest również, e, darmowy, e, bądź tam płacą, płacą naprawdę małe grosze za to. E, no, ym, zależy to właśnie od sytuacji, także jakaś tam pani, która tu mieszka trzydzieści lat, mogła mieć zupełnie inną sytuację, jak ja mam. Ja wiem, jak mój bank na przykład daje, jeżeli chodzi o macierzyński, jak dawał kiedyś, kiedyś też były inne, inne warunki, było to mniej godzin, mniej nawet tych dw-, dwanaście tygodni, dlatego tak jak powiedziałam, z jednym dzieckiem byłam osiem, z drugim, e, e, z jednym sześć, osiem, a później szesnaście. E, tam było to jak jeszcze jedno pytanie właśnie w, przy tym macierzyńskim, czy dzieci idą do żłobka. Tak, generalnie idą, jeżeli jest kobieta pracująca, e, to idą do tego żłobka od razu. Żłobki przyjmują od sześciu tygodni, więc, e, na upartego możecie dzieciaszka takiego małego sześciotygodniowego zabrać od razu do żłobka. Czy to jest humanitarne, czy nie, to już jest kompletnie druga sprawa, ale tak jak mówię, no niestety takie jest prawo. E, żłob-, żłobki są przepełnione, pracujące kobiety praktycznie maksymalnie po dwunastu tygodniach wracają do pracy. No i, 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 i tak się tutaj, tutaj wszystko, em, odbywa. E, no i to by było na tyle chyba. Chyba że są jakieś pytania oczywiste, których tutaj... Pozdrowienia z Hamburga, witam. A jest coś takiego jak tacierzyński? <laughs> O, ta, o, dobre pytanie, Rafał. Tak, tak. Y, jak Dawid się rodził, nie było coś, czegoś takiego i, i znowu, w mojej pracy tego nie było i nie było tego w pracy Jamesa. E, więc na dzień dzisiejszy on chyba ma coś takiego,
Six dark.
ale głośno gada ten mój chłop.
Uh, no,
E, Y, Nie było czegoś takiego, zależy to od pracodawcy. Wiem, że teraz w banku faceci, którzy na przykład, no, no słyszy się po prostu, prawda, na sali, że jest, y, I'm doing live, e, że e, faceci, którzy na przykład y, no, są w związkach i ich żona y, ma dziecko i oni pracują dla nas, dla naszego banku, to mają tam chyba nawet dosyć dużo, chyba był miesiąc teraz, a kiedyś było tydzień. Tak więc za czasów, kiedy ja urodziłam Dawida, mój mąż nie miał tego. Chyba z Kubą wziął sobie parę dni, ale tego Wam nie powiem, czy to było takie typowo tacierzyńskie. Nie. Raczej nie, bo nie pamiętam, żeby z żadnym z dzieci e, brał coś takiego. No ale to u niego w pracy. Jego praca jest też dużą pracą, e, du-, dużym, e, dużą firmą. No ale po prostu no, nie było tego. Myślę, że teraz może coś po tylu latach się zmieniło. Może jest, bo u mnie, u mnie jest ten tacierzyński w sumie. Także super pytanie, Rafał. Cześć, cześć, Rafał. Czyli w sumie, przepraszam, nie, D-, D J nie widzę, bo cią... Ja no, przepraszam, nie widzę, musiałabym okulary, zapomniałam znowu założyć. E, czyli w sumie samemu trzeba zebrać pieniądze na ten czas, z tego co rozumiem. E, tak. Albo, e, albo no masz takiego pracodawcę, no na przykład wiecie, no ja nie chcę się tutaj posilać i mówić na przykładzie, e, e, koleżanki, która nagrywała wcześniej, no ale ona nie ma tego, e, macierzyńskiego, no i już teraz nawet, e, jej synek ma dwa miesiące, bo ona jest dostępna na, na Jessica na mediach, e, społecznościowych, jeżeli chodzi o Instagram, nie nagrywa po prostu na YouTube'a. No i po prostu wiem, że zaczęła robić pracę dorywczą, e, w sensie, że tak jakby na pół etatu, ale ona dopiero dziecko ma dwa miesiące w domu, żadnej wyprawki, niczego nie dostała. My w ogóle nie mamy tutaj wyprawki, ale nie dostała jakichś tam dwunastu tygodni. Po prostu jej pracodawca zatrudniał mniej, mniej niż pięćdziesiąt osób i nawet, y, n-, co oznacza, że nawet nie musi czekać dwanaście tygodni na nią, jak ona by na przykład sobie chciała wziąć ten niepłatny macierzyński dwanaście tygodni i wrócić z powrotem. Dlatego ona to tak traktuje, że, że, że ma już jakąś tam inną pracę dorywczą, czy tam na, na full time, ale na razie ją zaczyna, jakby to powiedzieć, tak, część, yy, na pół etatu, no bo wiadomo, dziecko jest malutkie, ale teoretycznie no to trzeba sobie po prostu zbierać pieniążki. No albo jesteście jednymi z tych uprzywilejowanych, którzy dostaną jakieś tam, y, mo-, nie z racji urodzenia dziecka, bo tu czegoś takiego nie ma, ale z racji, e, na przykład tego, że Wam się nie za bardzo powodzi, albo jesteście w iluś tam procentach osób, które bardzo cienko przędną, e, no to wtedy dostaniecie jakąś tam pomoc, e, finansową, jakieś pieluszki, jakieś inne rzeczy. No my, nas to nigdy nie objęło, bo po prostu no nie, nie, Nie pracujemy na czarno, że tak powiem, nie należymy do granicy ubóstwa, no i nie jesteśmy jednych, jednym z tych, i nie mówię, że Polacy, bo dużo narodów kombinuje, nie jesteśmy jedny, jednymi z tych osób, które po prostu zarabiają na czarno i mają naprawdę dużo pieniędzy, tylko tego nie wykazują i dlatego należą im się benefity, prawda? No to wtedy sobie siedzą w domu, ale, ale i, i jakieś tam dostają świadczenia. Pozdrawiamy Sztokholm. Witaj, Orzeszku. Nie wiem, o kogo chodzi. A w Niemczech można przedłużyć do trzech lat, a widzę, że ktoś tu jest w D E i może to za mnie wyjaśnić. Aha, no czyli no widocznie tak jest. Łapki w górę, dziękuję Rafał. Pozdrowienia z Holandii, z Ottawy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Także no widzę, że nie ma pytań, to możemy skończyć wcześniej, żeby nie przedłużać, e, bo może macie jakieś pytania, może nie na ten temat. No, ale, ale jest to temat warty poruszenia, bo często, często ludzie się pytają, no że no nie, no jak to można powiedzieć, że, że jak to nie ma macierzyńskiego, nie ma tego, nie ma tego. Oficjalnie to się macierzyński, powiem Wam szczerze, nie nazywa, tylko Family Leave of Absence, czyli takie jakby em, na czas czegoś, wydarzenia losowego, typu dziecko, adopcja, własnego zdrowia, można wziąć do dwunastu tygodni niepłatnych. No i to by było na tyle w temacie. Witam, Marta. Ojej, fajnie, szybciej z pracy i live. Także dobrze, jak nie macie pytania na ten temat, może rzucicie jakieś inne, a jeżeli nie, to będziemy kończyć ten, może nie krótki, ale taki, um, witam Kolonie, taki po prostu podsumowujący odcinek, co się zmieniło od tych dwóch lat, o, czy tam od trzech lat, kiedy rozmawiałam o tym macierzyńskim. No zmieniło się to, że po prostu w naszym stanie e, powinno być to, jest to zatwierdzone przez gubernatora, że powinno to być płatne. Ale ile? Na pewno to też zależy od pracodawcy. O, Marta, byłam niedawno w Gnieźnie w restauracji New York, którą polecałaś kiedyś we vlogu. Tak, też tam byłam. Ogólnie myślę, że jest, jest fajna, ale jest droga. Jak na warunki polskie jest droga. <laughs> Ula, w Polsce jest macierzyński, tacierzyński, wyprawka ojcowski. Dobra, cześć Mateusz, pozdrawiam. Dobra, kochani, dziękuję Wam za dzisiejszego live'a. Jeżeli komuś ten temat może się przydać albo e, możecie go polecić, to podajcie dalej. E, łapki w górę, polecenia. Ja Was pozdrawiam bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym ekscytującym vlogu. Na razie, bye!